Witam. Dzisiaj wyjątkowa ciekawostka, myślę, że nie tylko dla miłośników firmy Parker. Jak tytuł ogłosił, będzie to wersja w srebrze wykonana parkerowskiego modelu siedemdziesiąt pięć. Zakupiona została nie przeze mnie, to mam wypożyczone. Pióro w takim pudełku, widać, że to wszystko jest nieużywane, nówka nos tak zwany. W pudełku mamy malutką instrukcję obsługi opisującą model, a poza tym w zestawie jest pióro i długopis. Tutaj z tyłu jest jeszcze instrukcja, że należy pociągnąć. To pociągam, ale delikatnie, żeby nie uszkodzić. Co mamy z tyłu? Mamy stary nabój parkerowski Super Quink i jeszcze małe urządzonko, którego tajemnica się wyjaśni trochę później. Na razie zostawmy lekki suspens. Instrukcja zawiera opis tego modelu, oczywiście Parkera siedemdziesiąt pięć, gratulacje z zakupu i takie zwykłe tam sprawy oraz obsługę podstawową tego pióra. W zestawie jest także oczywiście długopis, także Sterling Silver. Wykończenia złote na klipsie oraz na końcówce sekcji, skówki właściwie tutaj i tak samo na tym piórze. Trzy elementy, skówka i dwie końcówki w kolorze złotym, a reszta srebro. Parker siedemdziesiąt pięć to model pochodzący z roku sześćdziesiątego czwartego, produkowany przez ponad trzydzieści lat. Zaprojektował go świetny projektant Don Doman do spółki z Kennethem Parkerem. Jest to udoskonalony model V P z roku sześćdziesiątego drugiego. Tyle historii i wracajmy teraz do tego zestawu. Najpierw może ten długopis. Jak widać, identycznie wygląda. Gdybym zasłonił końcówkę, to można się pomylić, ale tu już się nie można pomylić. Oczywiście tutaj jest jeden z dwóch rodzajów aktywacji długopisu. Ten jest przez nacisk, a nie poprzez pokręcenie skówki. Jeszcze przyjrzyjmy się z bliska. Z tyłu mamy grawerunek nazwy firmy. I model ten oczywiście to jest z początkowego okresu produkcji, jeszcze ze Stanów Zjednoczonych. Późniejsze modele produkowane były we Francji. Po rozkręceniu widzimy, że tu oczywiście tradycyjny nabój, parkerowski nabój, no właściwie wkład parkerowski do długopisów wszelakiego rodzaju. Przez od początku produkcji wszystkie wkłady parkerowskie są robione tak samo, w związku z tym można je wymieniać. No i wracajmy właściwie do punktu głównego, czyli do pióra P siedemdziesiąt pięć, czyli Parker Model siedemdziesiąt pięć z takimi charakterystycznymi końcówkami w kolorze złotym i z takimi trzema żłobieniami. Tu tak samo jak przy długopisie mamy napis, że wyprodukowano w Stanach Zjednoczonych i nazwę firmy. Wszystko to jeszcze w bardzo dobrym, wręcz doskonałym stanie zachowania. To pióro zamykane na zatrzask i w środku ukazuje się nam sekcja, która ma takie trzy wgłębienia dostosowane do trzymania palcami oraz z dołu bez nacięć, bez karbowania. Oczywiście stalówka i specjalna końcówka obrotowa, co za chwilę będę demonstrował. Oczywiście stalówka złota w tym modelu. Pióro długości odpowiedniej, by pisać nim bez skówki, ale z założoną skówką też nie jest na tyle ciężkie, żeby nie można było nim pisać. Jak wszystkie parkerowskie produkcje z tamtego okresu aż po dzisiaj, jest możliwe zastosowanie konwertera, który tutaj mamy, oraz nabojów, które jeden na początku widzieliśmy włożony w tym zestawie. Także stare pióro z lat sześćdziesiątych w dalszym ciągu jest zasilane bez konieczności wymiany i jakichś tam elementów. I teraz wracajmy do tego elementu. Oczywiście instrukcja dokładnie opisuje, że należy tą końcówkę urządzonka założyć na całą stalówkę i ma to zapobiegać temu, żeby sobie palców nie pobrudzić pewnie i łatwiej stalówką przekręcać. Idea mówi, że pióro to można dostosować poprzez przekręcenie stalówki o taki kąt, który, którym łatwiej się nam będzie pisało. To cała filozofia i tajemnica. Nie wiem, na ile to pomaga, ale w związku z tymi karbowaniami na sekcji być może przekręcenie stalówki powoduje, że uchwyt trafia w te same miejsca, w których należałoby to trzymać i można sobie stalówkę i kąt pochylenia dostosować do własnych potrzeb. Zamknięte pióro trzynaście centymetrów, bez skówki dwanaście, więc dość dużo by pisać bez skówki. Długopis właściwie te same wymiary, też trzynaście centymetrów. Tutaj jeszcze porównuję Z piórem późniejszej produkcji. To model już z, z fabryki we Francji, z około dwadzieścia lat później wyprodukowany. To też jest zaznaczone tutaj na tym imprincie, a właściwie na <clears throat> grawerunku, ale jak widać, faktura i budowa pióra nie zmieniła się przez te dwadzieścia lat ani o jotę, za wyjątkiem tej, tego grawerunku pióro wygląda identycznie, natomiast w środku różni się już troszkę. Jak widać, końcówka sekcji jest zupełnie inna i trochę mniejsze są te jakby wycięcia w sekcji służące do przytrzymywania pióra. Także i trochę spływak się różni, choć niespecjalnie dużo. Pióro bez atramentu, lekkie, dwadzieścia jeden gramów. Tak jak już powiedziałem, w ręce układa się bardzo dobrze. Tutaj nie będę robił próbki pisma. Pióro nie moje, nieużywane, nos, a więc należy uszanować właściciela i nie używać tego pióra, póki nie dostanę zgody, a o taką zgodę nie prosiłem, gdyż wiem, że każdy woli sobie sam tym piórem popisać jako pierwszy użytkownik. Mam nadzieję, że ta krótka informacja przybliżyła ten model. Wyjątkowy, jak w historii Parkera to pokazało, produkowany przez ponad trzydzieści lat. Dziękuję za uwagę.